Wydawnictwo Charakter oraz Audioteka przedstawiają Patryk Pufelski, Pawilon małych ssaków. Czyta Andrzej Hausner. czternastego stycznia dwa tysiące trzynastego. Kraków. Umarł dziś mój jeż, Tadeusz. A ponieważ jestem bardziej skłonny wierzyć w niebo jeżowe niż ludzkie, to mam nadzieję, że Tadek gdzieś tam teraz przewraca się z boku na bok, objada larwami mączników i ma święty spokój. dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego. Żeby mieć najlepszą na świecie babcię giganciarę, update z frontu. Babcia zapisała się na fitness, jest najstarszą panią w swojej grupie. Trzeba najpierw mieć całkiem do rzeczy pradziadków, a jeszcze wcześniej prapradziadków. dziesiątego lutego dwa tysiące trzynastego. Nad Wisłą pod Wawelem samiec kaczki Karolinki. Pewnie dał dyla z jakiejś hodowli albo ogrodu zoologicznego. trzynastego lutego dwa tysiące trzynastego. Szukam pracy. A raczej jakiegoś dorywczego zajęcia, które pozwoliłoby mi dorobić dwieście złotych. To chyba nie jest dużo, a co miesiąc mi brakuje. Mogę katalogować księgozbiory, myć okna, pastować hektary parkietów, pisać teksty na dowolny temat, podlewać paprocie, grabić liście i odśnieżać chodniki. Lubię dzieci, seniorów, psy, koty i świnki morskie. Mam nadzieję, że uda mi się coś znaleźć. piętnastego kwietnia dwa tysiące trzynastego. Przeczytałem, że w Parku Oliwskim zawieszają na drzewach nowe tabliczki gatunkowe. W końcu! Pół dzieciństwa spędziłem spisując z babcią Wusią nazwy drzew z tych starych tabliczek do naszych zielników. Dobrze, że inne dzieci będą mogły teraz spędzić z nowymi swoje pół. dwudziestego drugiego maja dwa tysiące trzynastego. Na poprawę humoru kupiłem dziś Zaczyn Filipa Springera, wciągający i wzruszający, zwłaszcza te fragmenty o rodzinnym pogmatwaniu. O tym, że w czasie wojny odwiedza fińsko-rosyjskich Hansenów w ich wileńskim mieszkaniu najpierw brat Anny, generał Armii Czerwonej, a parę lat później brat jej męża, oficer Wehrmachtu, który zresztą pomaga w wyciągnięciu z więzienia jej synów, uwięzionych za działalność w A K. Mimo woli myślę o historii mojej rodziny, której część musiała z wolnego miasta uciekać przed wojną, część aresztowano zaraz na jej początku, a jeszcze innych, krewnych z pobliskiego już Gdańska, wyrzucono. Ci, którzy zostali, postanowili spotykać się co roku. W jak najliczniejszym gronie. Siódma woda po kisielu. Nieważne. Rodzina to rodzina. Ostatni zjazd był w zeszłym miesiącu. Nie pojechałem, bo studia, bo po co w kółko gadać o domu zdrojowym, co był przed wojną, a już go nie ma. A teraz oglądam zdjęcia, myślę sobie o moich licznych ciotkach i wujkach i już zupełnie zapomniałem, że Filip Springer był na poprawę humoru.
szóstego czerwca dwa tysiące trzynastego. Czy może tak być, że krótkie opowiadanko o wielkim bawole wodnym, który kopytem wskazuje dzieciom właściwą drogę, jest najlepszym kawałkiem prozy, jaki czytałem od dawna? Jeśli tak, to Bawół wodny z opowieści z najdalszych przedmieść Seana Tena. jedenastego sierpnia dwa tysiące trzynastego. Mój dziadek Hilek urodził się osiemdziesiąt dwa lata temu, szóstego listopada. Nie wiem, czy padał wtedy deszcz, jak dziś, albo co na swojego nowego brata powiedział mój wujek Ali. W ogóle niewiele wiem. Że jego pierwszym językiem był niemiecki, że w czasie wojny mieszkali trochę tu, a trochę tam, a po wojnie znaleźli się w Sopocie. Tyle. Dziadek nie chciał o tym opowiadać. Wolał o kolendach, które śpiewali przed wojną przy choince, o du fröhliche, o du selige, Gnaden bringende Weihnachtszeit. Radosny, błogosławiony, niosący łaskę jest czas Bożego Narodzenia. Albo o foksterierach mojej prababki. Mówił ciężkim polskim, dość teatralnie, choć bez akcentu. Zacinał się tylko zawsze przy nowych słowach, te czytał po niemiecku. Był bardzo wierzący. Podobał mu się chrześcijański Bóg, który przebacza winy i obiecuje życie wieczne. Boga starotestamentowego, mściwego i zazdrosnego żydowskiego Boga musiał mieć dość. Do naszej synagogi we Wrzeszczu przyszedł raz, kiedy śpiewał tam młodzieżowy chór z Berlina. Codziennie znikał w drugim pokoju ze swoim wytartym niemieckim egzemplarzem Pisma Świętego. Czytał, robił notatki. Tyle wiem, tyle udało mi się podglądnąć przez szparę w drzwiach. Nie wiem, o czym rozprawiał tam ze swoim Bogiem, bo gdy tylko wpadałem do pokoju, zamykał Biblię i zajmował się mną. Był trudny, uparty, pedantyczny, przywiązany do reguł, procedur i instrukcji. Łatwo zamykał się w sobie i obrażał. Za wszystko i na wszystkich. Tylko nie na mnie. Ja mogłem wchodzić mu na głowę, kiedy tylko miałem fantazję. Skakać po kanapach, bawić się żaluzjami, wspinać na kredens, podkradać słodycze z barku, podglądać sąsiadów z naprzeciwka przez ciężką wojskową lornetkę albo kolorować czarno-białe portrety w encyklopedii P W N. Raz, bawiąc się w pająka, rozpiąłem w przedpokoju szarą nitkę. Budowałem sieć. Początek przywiązałem do wieszaka na kurtki, potem oblokłem stojak na parasole, klamki komody i drzwi od Pawlacza. Dziadek, idąc do kuchni, by zalać sobie herbatę, wpadł w pułapkę. Runęły na niego wszystkie ubrania razem z wieszakiem, komoda na buty i stare parasole. Bardzo się cieszyłem. Byłem pająkiem i trafiła mi się wyjątkowo dorodna mucha. Dziadek cieszył się znacznie mniej, co poznałem po trzech bruzdach, które natychmiast pojawiły się na jego czole. Spiął usta, wygrzebał się spod gruzów i poprawił okulary. A potem poszedł po duże, krawieckie nożyczki z czerwoną rączką, poobcinał wszystkie nitki i odstawił przewrócone rzeczy na miejsce. Uśmiechnął się do mnie i wyjął z kieszeni szpulkę innej nici.
Czerwona, te będę widział. A jak przyszli po mnie rodzice i spytali, czy byłem grzeczny, dziadek odpowiedział to samo co zawsze. Oprócz tego, co nie, to bardzo. Mój dziadek Hilek umarł dwudziestego piątego lipca. Dzisiaj jest jedenastego sierpnia, a do mnie dopiero powoli zaczyna docierać, jak wielu rzeczy jeszcze o nim nie wiem, bo nigdy nie zdążyłem o nie zapytać. dziesiątego stycznia dwa tysiące czternastego. Dzwoni babcia. Cześć, posłuchaj, co mi się przytrafiło. Pojechałam do kuzynki, pani Ninki Prusakowskiej, tej z Torunia. To znaczy, ta kuzynka to jest stąd, z Gdyni, ale pani Prusakowska jest z Torunia. Pojechałam do tej kuzynki, ona mieszka w takim eleganckim mieszkanku w byłych koszarach, bo tam były koszary. Ale wojsko poszło wik, a w każdej sali koszarowej zrobili mieszkania. Całkiem do rzeczy, cegła zdrowa, tylko korytarzyki strasznie wąskie i koszmarnie zakręcone. No i ta kuzynka pani Ninki właśnie mieszka w takim mieszkaniu. Córka z Hawajów jej kupiła. A ja, to ważne, do tej kuzynki pojechałam już po zmroku. I wychodzę od niej. Wiesz, ona nie może mnie odprowadzić, bo jej będą dosztukowywać biodro, bo jedno ma już zrobione i nijak nie może mnie odprowadzić do drzwi wyjściowych z klatki schodowej. No ale powiedziała, że trzeba się trzymać lewej strony. Na lewo, na lewo, pani Wusiu, to pani na pewno dojdzie. A tam, wyobraź sobie, światła nie ma. To znaczy będzie niedługo normalnie, ale póki co nie ma, bo ciągle remontują. To idę, a co? Przecież nie jestem żaden tchórz, ale nic nie widzę, nic. No jak to z jaskrą po ciemku? Idę, masa schodów i zorientowałam się nagle, że jestem Holender w piwnicy. I tak się przeraziłam. I już myślałam, że przyjdzie mi tam zdechnąć, aż tu nagle podnoszę głowę i czytam komórki lokatorskie. Komórki przez U otwarte, rozumiesz? I tak się zaczęłam śmiać, mimo tej jaskry, mimo tej piwnicy, że przyszła w końcu sąsiadka z parteru i mnie uratowała. piętnastego stycznia dwa tysiące czternastego. Dziś Tu Biszwat, nowy rok drzew, moje ulubione żydowskie święto, dlatego że z babcią Wusią robiliśmy kiedyś opasłe zielniki, które gdzieś nam się potem zgubiły i byliśmy z nich dumni jak pijane zające. Do dziś, jak do siebie dzwonimy, wymieniamy się informacjami o tym, gdzie znaleźliśmy kolejny miłorząb, bo miłorzęby to ulubione drzewa mojej babci. I też dlatego, że mój pierwszy świadomy Tu Biszwat spędziłem sadząc grusze w środku zimy w Dolnym Sopocie, pod kuchennym oknem Krysi. Przytargaliśmy ją ze sklepu ogrodniczego Okaz w Oliwie. Sprzedawca nie chciał nam jej wykopać. Krzyczał, że przecież ziemia jest zamarznięta na kamień. A potem Karolina nachyliła się nad ladą, zamrugała oczami i rozpuściła cały lód. I ta grusza ciągle tam rośnie, na chrobrego, a nawet daje owoce.
ósmego lutego dwa tysiące czternastego. Trochę z nudów, a trochę z jakiejś zimowej handry obejrzałem zdjęcia Iżbel z Izraela, które wstawiła na Facebooka. Potem z tych samych nudów i tej samej handry obejrzałem też te Saszy z naszego wyjazdu w zeszłym roku. A potem chciałem już tylko znaleźć się znów na Bialik Square, wtykać paluchy do fontanny z nenufarami i wystawiać nos na słońce. Już mi się nie marzy żadna zima, ani biała, ani szara, ani żadna. Lato mi się marzy, albo jakaś nieśmiała wiosna, choćby i w wydaniu małopolskim czy kaszubskim, skoro już nie może w bliskowschodnim. czternastego lutego dwa tysiące czternastego. Moja ulubiona para to prapradziadek Janek z brodą, taki ma rodzinny przydomek, dziadek z brodą, chociaż na większości zdjęć wcale nie ma brody, bo zapuścił ją dopiero na starość, i jego druga żona, babcia Małgorzata, zwana babcią Pipkową, bo tak miała na nazwisko po pierwszym mężu. Poznali się pracując razem przed wojną na Poczcie Polskiej w Gdańsku przy placu Heweliusza. Teraz to budynek Technikum Łączności. Dziadek był pocztylionem, a babcia żoną dozorcy. Dziadek miał jeszcze swoją pierwszą żonę, moją praprababkę, Cecylię Bertę, a babcia swojego pierwszego męża, pana Pipka. Praprababka Cecylia umarła w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Mąż babci Pipkowej zginął podczas obrony Poczty Polskiej razem z ich przybraną córeczką, Erwinką. A babcia uratowała się razem z pięcioma innymi osobami. Dziadek z brodą też się uratował, bo nie dotarł tego dnia do pracy. Pobrali się potajemnie w czasie wojny w kościele na Czarnej w Górnym Wrzeszczu. Po wojnie żaden urząd oczywiście nie uznawał tego ślubu, nie było na niego żadnych dokumentów. Mieszkali razem do lat siedemdziesiątych w mieszkaniu na Chrobrego, do którego potem wprowadzili się babcia Wusia i dziadek Hilek. A dokładnie pięćdziesiąt lat później, latem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, w tym samym budynku, nie mieszczącym już Poczty Polskiej, a Technikum Łączności, w czasie wakacyjnej pracy poznali się moi rodzice, Dorota i Piotr. A potem to już wiadomo, co było. szóstego marca dwa tysiące czternastego. Znalazłem pracę. Zostałem nianią Gajki, ośmiomiesięcznej córki Basi i Michała. Dziś na spacerze. Ulica Piłsudskiego, skrzyżowanie z Retoryka. Ja w kaloszach, Gaja w wózku, pies Kajtek na smyczy. Humory dopisują, mimo lekkiej mrzawki. Jedni myślą o deserze dla niemowląt, krem jabłkowy z suszoną śliwką. Inni o niedawnej utarczce z pewnym owczarkiem, a szczęśliwcy, czyli ja, zastanawiają się, jak też przetoczyć się z tym całym narodem przez pasy. W końcu ta mrzawka, dużo aut, tramwaje, rowery i tak dalej.
Odważnie decyduje się wkroczyć na jezdnię zaraz za białym punto. Hamuje przed nami autobus linii sto dwadzieścia cztery. A w nim najdrobniejsza i najmłodsza chyba kierowca kobieta w całej Polsce. Zastygamy na sekundę i mierzymy się wzrokiem. Nie wiem, o czym myśli dziewczyna za kierownicą, chociaż wiem, że niektórzy nadal myślą o deserku dla niemowląt. Ja za to myślę, że oto między wózkiem Gai a maską autobusu sto dwadzieścia cztery na środku ulicy Piłsudskiego, skrzyżowanie z retoryka, objawił nam się gender. Nie żaden tam z telewizora, tylko prawdziwy, mięsisty. Dziewczyna kierowca i chłopak niania. Znaczy, wszystko działa i wszystko się udaje. W telewizji mogą sobie krzyczeć ile chcą. dziesiątego marca dwa tysiące czternastego. Dzwoni babcia. Wiesz, tego na Krymie to ja się trochę boję. A przecież nie jestem specjalnie strachliwa, bo to wiesz, co temu Putinowi do głowy strzeli? Ja to już sobie nawet taki porządny sweter zrobiłam. Jakby co? Poprułam kamizelkę po pradziadku i tak podszyłam, że są dwie ukryte kieszonki. Wiesz, jakby coś trzeba było schować, a pod golfem można pieniądze. Bo to wiesz? A na Chrobrego, zapomniałam ci powiedzieć, ciemierniki kwitną. czternastego marca dwa tysiące czternastego. K. poszedł do pracy na wieczór. Ja poszedłem do sklepu naprzeciwko, na Lwowskiej. Kupiłem różne rzeczy, w tym parę butelek piwa, popcorn i mrożoną mieszankę warzywną Hortex. Podchodzę do kasy. Pani sprzedawczyni, cesarzowa tej części dzielnicy, od placu Bohaterów Getta do nasypu kolejowego, puszcza do mnie oko i mówi: Co, bierzemy zestaw słomianego wdowca, co? Przyjaciel gdzieś pojechał? Nie mam czasu, żeby odpowiedzieć, bo zaczyna wyliczać. Mieszanka chińska, obiad wdowca, piwo, kolacja wdowca. A popcorn to widziałam, że bierzesz też, jak przychodzicie we dwójkę. A może koledzy jacyś przychodzą na wieczór? Nie, nie przychodzą. No, mówiłam, że zestaw słomianego wdowca. Po czym oddala się za lodówkę z wędlinami, podśpiewując: Różo, różo, nasz jest świat, zostaniemy wciąż młode. trzeciego kwietnia dwa tysiące czternastego. osiemdziesiąte urodziny Jane Goodall. ósmego kwietnia dwa tysiące czternastego. A dzisiaj jest International Zoo Lovers Day, dzień kochających ogrody zoologiczne, o czym dowiedziałem się przypadkiem przez internet. Wychowałem się w domu, w którym zawsze było sporo zwierząt. Pamiętam papuszki Darka, które wyjadały mojej kilkumiesięcznej wtedy siostrze marchwiankę z miski i myszoskoczki, których z dnia na dzień zrobiło się trzy razy więcej. Nigdy nie cierpiałem więc na brak kontaktu ze zwierzakami, ale te parę lat pomocy w dziale dydaktycznym Oliwskiego Zoo wspominam szczególnie. No bo które dziecko może całować łosia w jego cudny, owłosiony nohal, albo chodzić na spacery po oliwskich lasach z lamą, małą alpaką i osieroconym kangurem?
Które może wspominać gry w piłkę z dzikiem albo osła, co potrafił chodzić po schodach. I Gwarka Skwarka, który potrafił wszystko, ale był piekielnie wredny. Mógłbym tak bez końca. Tapiry, lemur Chrumek, owca Zuza, Dzidek, najbardziej szalona lama nad Bałtykiem, szynszyle Mordaś i Pideusz i świnka Golonka, z którą przeleżałem w sianie wiele godzin, dyskutując sprawy ważne. piętnastego czerwca dwa tysiące czternastego. Dostałem na długi weekend małe kwiczoły, pisklęta z kliniki weterynaryjnej w Małym Płaszowie, w której pomagam w wolnym czasie. Bycie ptasią mamą jest dużo bardziej męczące niż bycie czyjąkolwiek nianią. Chylę czoła przed wszystkimi mamami i tatami srokami, gołębiami, mazurkami, modraszkami, raniuszkami, kopciuszkami i kowalikami. Rozumiem powoli motywację mamy i taty kukułki. osiemnastego sierpnia dwa tysiące czternastego. Gdynia. Was ist Amerika gegen die Straßenbahn Linie neun, die nach Briesen fuhr? Cóż znaczy Ameryka wobec tramwaju z numerem dziewięć, który jeździł do Brzeźna? Powiedziała za Grassem moja babcia i puściła do mnie oko, gdy siedzieliśmy parę dni temu na plaży i wiedziałem na pewno, że znowu ma rację. dwudziestego sierpnia dwa tysiące czternastego. Z życia niani w Krakowie. Skręcamy z Dolnych Młynów w Michałowskiego. Gaja w wózku. Przed kamienicą na rogu wyrosły rusztowania. Panowie robotnicy uwijają się jak mróweczki. Zobacz, Gajka, jakie tutaj są roboty. Będą pewnie odświeżać elewację, widzisz? Co pan? Odzywa się około sześćdziesięcioletni przechodzień. Przecież ona nic nie rozumie z tego. Niechże jej pan powie normalnie, że będą zmieniać front. dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące czternastego. Oglądam stare zdjęcia, które przywiozłem od babci Wusi. Na jednym z nich jest prapradziadek z brodą, choć na zdjęciu znowu jeszcze bez brody, którą zapuścił długo po wojnie, za to z dużymi wąsami. I moja najsłodsza chyba ciotka, Winka. Jeszcze młoda, nieśmiało się uśmiecha. Kiedyś będzie malutka, siwiuteńka jak gołąbek, z różowymi kółeczkami na policzkach. Zdjęcie zrobiono, jak mówi notatka na odwrocie, w atelier fotograficznym C H Cimana, Copot Seestrasse pięćdziesiąt cztery, czyli przy obecnym Monciaku. I dociera do mnie, na osiedlu podwawelskim w Krakowie, daleko od Dolnego Sopotu, że moja Winka jest jedną z trzech ostatnich osób w mojej rodzinie, które ten Dolny Sopot z Seestrasse naprawdę pamiętają. I jakoś zupełnie mi z tą wiedzą nie po drodze.
dwudziestego czwartego października dwa tysiące czternastego. Umarł dziś Klusek. Miał bardzo szybko rozwijający się nowotwór, zupełnie niewykrywalny jeszcze parę miesięcy temu, kiedy byliśmy na ostatnich badaniach kontrolnych. Klusek był jedną z najważniejszych osób w moim życiu, chociaż ważył niespełna kilogram i miał cztery łapy. Był też chyba jedyną fretką w historii świata, która odwiedziła prawie wszystkie oddziały Towarzystwa Społeczno-Kulturalnego Żydów w Polsce. Zaadoptowałem go w dwa tysiące ósmym roku, po tym jak na niewydolność serca umarł Bobek, moja pierwsza fretka. Dziewczyny z gminy żydowskiej, Krysia, Hanka, Kaśka i Karolina, kupiły mi Bobka jako prezent na osiemnastkę. Pewnego razu przegryzł wszystkie kable od głośników w biurze gminy. Przewodniczący Michał Samet był nim tak zachwycony, że nie mógł przestać się uśmiechać. Pokazywał nam Bobka siedzącego z kablem w zębach na środku jego biurka przed monitorem komputera i wzdychał. Patrzcie, łobuza! piątego listopada dwa tysiące czternastego. Taka historia przytrafiła mi się dzisiaj po szesnastej na Podwalu. Idę sobie, jak gdyby nigdy nic, gapię się bezmyślnie na ludzi, psy i w sklepowe witryny. Na stopniu przy wejściu do kamienicy leży książka. Ciemno już, a okładka jest czarna, więc nie wiem co to. Kucam i podnoszę, a tam Piotr Joanny Olczak-Ronikier. Lekko pokiereszowany. Śmierdzi. Zabawne, bo ostatnio po kawie u Kasi zjechaliśmy razem samochodem do Kocyka na Lelewela i z deski rozdzielczej spadł właśnie Piotr. I chwilę o nim rozmawialiśmy. A żeby było jeszcze zabawniej, jest też coś specjalnie do mnie w ostatnim rozdziale. Jestem człowiekiem leniwym, pisze Piotr Skrzynecki w liście. Nie zostałem historykiem sztuki, tak jak chciałem. Więc teraz radzę zawsze każdemu, że trzeba zdać w życiu co najmniej te trzydzieści egzaminów na wyższej uczelni, bo potem to bardzo pomaga w życiu, nawet jak się jest tylko konferencjerem. Czasami dziwią się, dlaczego on jest taki dobry na tej estradce. Dlatego, że kiedy człowiek wie coś na przykład o Ignacym Loyoli, to już może popisać się tym w kabarecie. Także chyba będę musiał jednak wysłać dziś ten konspekt tekstu do Tabakowskiej, skoro radzi mi to nawet spotkany na Podwalu, śmierdzący i pokiereszowany Piotr Skrzynecki. jedenastego listopada dwa tysiące czternastego. Wkurwia mnie już ta cała niepodległość, a jeszcze bardziej wkurwia mnie to, że tak łatwo odgradzamy się od tej bandy demolującej co roku Warszawę. Jasne, my nie demolujemy. My jesteśmy aktywistami, pomagamy sąsiadom, tworzymy ruchy miejskie, dokarmiamy podwórkowe koty.
A oni to barachło, to nie nasze. Ktoś ma coś zrobić, ich ma nie być, mają zniknąć i kropka. Też mnie wkurwiają. Smucą, to jasne. Też mam dość ich święta niepodległości, tylko że jestem prawie pewny, a naprawdę rzadko mi się to zdarza, że za nich też trzeba czuć się odpowiedzialnym. Bo co? Bo są za mało obywatelscy? Za mało prospołeczni? Bo kotów nie dokarmiają? Nie wiem, jak się wyciąga rękę do takich osób. Nie wiem, co trzeba zrobić. Nie wiem, jak powinna wyglądać nauka historii i obywatelskości w szkołach. Jak powinna wyglądać polityka historyczna. Jak zrobić, żeby każdy miał podobne szanse na starcie i na mecie nie musiał pluć na tych, którym udało się szybciej i lepiej. Ale przecież ci chłopcy w O N R nie wzięli się chyba z ulicy. dwudziestego piątego grudnia dwa tysiące czternastego. Słucham niemieckich kolęd i czytam nową Graf. Wyśmienita. Nie mogę się zdecydować, która z tych spraw bardziej mnie wzrusza, ale pewne jest to, że mamy z Graf miękki punkt mniejszościowo-patriotyczny zdecydowanie w tym samym miejscu. Fajne te święta. dziewiątego stycznia dwa tysiące piętnastego. Dziś byłyby dziewięćdziesiąte urodziny Geralda Durrella, idola mojego dzieciństwa. Mając dziesięć lat, kupiłem w osiedlowym sklepiku w Gdyni jego książkę Złapcie mi Gerezę. Durrell opisuje w niej parę miesięcy z życia założonego przez siebie pod koniec lat pięćdziesiątych na wyspie Jersey ogrodu zoologicznego. Pierwszego zoo powstałego tylko dla ratowania zagrożonych gatunków zwierząt. Nie chciałem mieć zwyczajnego, normalnego zoo z takimi jak wszędzie gatunkami zwierząt. Mojemu zoo przyświecała myśl o przyczynieniu się do zachowania świata zwierzęcego. Na całym świecie rozwój cywilizacji powoduje zagładę różnych gatunków albo znaczne ograniczenie liczby ich przedstawicieli. Sporo większych zwierząt ma wartość handlową lub stanowi atrakcję turystyczną, to też na nie zwraca się prawie całą uwagę. W rozproszeniu żyje natomiast całe mnóstwo fascynujących małych ssaków, ptaków i gadów, a mało komu zależy na ich zachowaniu, gdyż nie nadają się do jedzenia ani do wyrobu odzieży. Nie budzą zainteresowania turystów, żądnych widoku lwa i nosorożca. Wiele tych zwierząt żyje w środowisku wyspiarskim, z natury rzeczy ograniczonym. Wystarczy choć trochę naruszyć to środowisko, a znikną na zawsze. Przypadkowe wprowadzenie na przykład szczurów czy świń mogłoby zniszczyć te wyspiarskie gatunki w ciągu roku. Oczywistym rozwiązaniem tej kwestii jest zapewnienie zwierzęciu właściwej ochrony w stanie naturalnym, aby nie wyginęło. Często jednak łatwiej to powiedzieć niż zrobić. Choć więc nalega się na ochronę, można zastosować inny środek ostrożności, a mianowicie stworzyć w kontrolowanych warunkach parków i ogrodów zoologicznych stada reprodukcyjne zagrożonych zwierząt. Bo wtedy, w razie gdyby doszło do najgorszego i gdyby jakiś gatunek wyginął w stanie naturalnym, przynajmniej nie zostałby stracony na zawsze.
Co więcej, z tego stada hodowlanego można by brać nadwyżki i w późniejszym czasie na nowo wprowadzać zwierzęta do pierwotnego środowiska. Zawsze uważałem, że to powinno być głównym zadaniem każdego zoo, lecz dopiero ostatnio w większości ogrodów zoologicznych uświadomiono to sobie i spróbowano coś w tej sprawie zrobić. Ja chciałem, aby to stało się naczelnym zadaniem mojego zoo. Po przeczytaniu książki napisałem list do ówczesnego dyrektora warszawskiego zoo, Jana Macieja Rembiszewskiego, w którym nakreśliłem pokrótce, czym planowałem zająć się w przyszłości. Chciałem, co chyba jasne, otworzyć własne i najlepsze zoo. Pan Jan odpisał niezwłocznie, potem nawet odwiedziłem go w jego gabinecie przy Ratuszowej i co chyba najważniejsze, traktował mnie bardzo poważnie, wiedząc przecież, jak nierealne były te moje plany. Potem zostałem wolontariuszem w gdańskim zoo. W wakacje przychodziłem codziennie, w roku szkolnym w weekendy i ferie. Pomagałem głównie w małym zoo, specjalnym miejscu, gdzie dzieci miały się uczyć dobrych relacji ze zwierzętami. siedemnastego lutego dwa tysiące piętnastego. W ramach brania odpowiedzialności za swoje życie, z czysto finansowych powodów i przy niewielkiej, ale jednak motywacji profesor Walas, Tereska Walas z miasta Kraków, postrachem była dla pismaków, pisała Szymborska, ale nie tylko dla nich. Powoli dochodzę do wniosku, że uniwersytet to nie miejsce dla mnie. Szukam pracy. Jakiejś. Najlepiej ciekawej, choć i nudna mogłaby być przydatna jako doświadczenie hartujące i pouczające. Z moich dotychczasowych osiągnięć zawodowych mogę wymienić nieudaną próbę organizacji opasłego archiwum rodzinnego zaprzyjaźnionej pisarki, odkurzanie i pastowanie w mieszkaniach emerytów w Dolnym Sopocie, wyprowadzanie na spacery psów i młodych alpak, a ostatnio czynne uczestnictwo w wychowaniu człowieka, sztuk jeden. Okropne jest to uczucie w brzuchu, kiedy nie wiadomo, co będzie. ósmego marca dwa tysiące piętnastego. Od dwóch godzin siedzę nad tekstem na temat moich ulubionych, dzielnych dziewczyn na warsztaty reporterskie do Hanny Krall. Pierwsza z nich to ciotka Winka, która w zeszłym tygodniu skończyła dziewięćdziesiąt lat. Druga to moja babcia Wusia, która wszystko wie i wszystko potrafi. Myślałem tak, mając cztery lata i tak mi zostało, chociaż dociera do mnie, że dzielne dziewczyny mają też różne wady i słabości. Często nie jest im łatwo, ale nigdy się nie skarżą. A ponieważ ja jestem na świeżo, z najgorszym człowiekiem na świecie, mogę uczciwie się trochę poskarżyć. Ten mój tekst jest póki co całkiem do dupy. I zastanawiam się, czy jeśli mając dwadzieścia pięć lat ciągle marzę o tym, żeby zostać moją babcią jak dorosnę, to jestem obciachowy?
siódmego kwietnia dwa tysiące piętnastego. Pesach. Załóżmy, że ktoś chciałby przeoszczędzić na mące macowej. Miałby ochotę na kule macowe w rosole, ale po prostu nie miałby odpowiedniej mąki, albo akurat nie dość pieniędzy, by móc ją sobie kupić w koszernym sklepiku przy synagodze Izaaka. Ktoś, nikt konkretny. Dalej, pamiętając o tym, że jest to sytuacja czysto hipotetyczna, wyobraźmy sobie, że ten niemądry, całkowicie fikcyjny ktoś postanowiłby zastąpić mąkę macową bułką tartą. Nie byłby przywiązany do religijnych zwyczajów, ale powiedzmy do formy i smaku. Pomyślałby sobie, ej, wielkie halo, mąka macowa, bułka tarta i jeden pies. Zachowałby te same proporcje, wrzucił kulę do rosołu, by za kwadrans wgryźć w nie swoje nieistniejące zęby. To teraz załóżmy, że ten wymyślony ktoś zdecydował się jednak na makaron. dwudziestego maja dwa tysiące piętnastego. Przyjęli mnie do pracy w krakowskim zoo. Przecieram oczy już trzydziesty raz.